Audi, B M W czy Mercedes? Kto rządzi w reklamach na Facebooku i Instagramie? Zacznijmy od liczby reklam. Mercedes niecałe czterysta, Audi ponad osiemset, a B M W prawie tysiąc osiemset. To sporo więcej niż pozostała dwójka razem wzięta. Średnia długość kampanii od dwudziestu do dwudziestu sześciu dni, więc różnice są dość małe. Średni zasięg jednej reklamy B M W i Mercedes to około sto tysięcy, natomiast Audi prawie trzykrotnie więcej. Żadna marka nie stosuje segmentacji pod kątem lokalizacji czy płci. Wszystkie reklamy targetują do mężczyzn i kobiet w całej Polsce, ale wiekowo B M W głównie dwadzieścia pięć sześćdziesiąt pięć. Mercedes nie jedzie na ustawieniach fabrycznych, to jest osiemnaście sześćdziesiąt pięć. Audi testuje najwięcej, prawie połowa reklam to wiek trzydzieści pięćdziesiąt. Najbardziej promowane modele na pierwszym miejscu Audi A sześć i prawie sto milionów zasięgu. Na drugim B M W X trzy i trzydzieści milionów zasięgu. Gdzieś daleko w tyle Mercedes C L A i niecałe siedem milionów zasięgu. Pora na podsumowanie i łączne zasięgi w tym roku. Na ostatnim miejscu Mercedes i około czterdzieści milionów zasięgu. Na drugim miejscu B M W. Mimo największej liczby reklam tylko sto sześćdziesiąt milionów zasięgu. Na pierwszym miejscu Audi i dwieście dwadzieścia milionów zasięgu. Jeśli chcesz sprawdzić zasięgi swojej konkurencji, zostawiam link w komentarzu.